Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Wasze zajebiste ciało PinGuiN kropka P L z tej strony. W tle widzicie grę Black Ops Kempa Head Glitch chujowe połączenie dwa. Um, jeżeli w tle będziecie słyszeć jakieś dźwięki, jakieś głosy y, innych naszych klanowiczów, to bardzo, bardzo, bardzo was przepraszam.
Co jest, słuchajcie, z tym Elgatem? On w ogóle działa? Bo kurwa kiedyś chodziłem, to mi zawiesiła się konsola w ogóle.
Y, jednak y, miałem małe problemy techniczne i tak powiem, nie mogłem tego wyłączyć, żeby nagrywać ich głosy.
Chuj, chodziło. Chociaż, no właśnie. Mapę na tej gameplay bym chciał zagrać.
Mam nadzieję, że żaden z naszych klanowiczów nie ma mi tego za złe.
Nie wiem, czy wchodzi, bym się zwiesił wszystko i
Um, dla was jest jedna rzecz dobra, możecie usłyszeć, co my tak podczas grania rozmawiamy, na jakie tematy. Na pewno są to tematy związane z grą e, samą w sobie, typu e, uważaj, tam ktoś siedzi, takie coś jest bardziej, rzadziej rzadko, tylko przeważnie sobie jakieś jaja robimy i gadamy na jakieś tępe tematy. E, tak zresztą też ma być.
to wziąć. <laughs>
Ludzi normalnych w naszym klanie dużo chyba nie ma, um, co jest bardzo, bardzo pozytywną rzeczą jak dla mnie. Um, Ale przeczuwam, że większość z was nie weszła w tym momencie akurat na ten filmik, czytając nazwę tego filmiku, z powodu Black Ops dwa samego, um, tylko bardziej z powodu konkursu.
Kurde, to by pomagała. Wow.
Co to za konkurs? Coś można dostać za darmo. Juhu, juhu. Ja chcę, ja chcę. Um, pewien czas temu mówiłem w jednym filmiku, że zrobię taki konkurs, y, że do wygrania będzie intro. Nie jest to ten konkurs, y, od razu mówię, więc ci, którzy teraz weszli tylko i wyłącznie z nadzieją y, dostać intro za darmo, y, to mogą od razu wyjść. Y, Konkurs o co, o coś innego chodzi, tak powiem, coś innego jest do wygrania.
Która jest?
Um, jak wziąć udział jest bardzo, bardzo, bardzo proste. Um, ja zawsze pod koniec filmiku jakiegoś tam suchara rzucam.
To się to rozjebał ładnie.
Raz lepszego, raz gorszego. I dokładnie to jest wasze zadanie. Wrzucić mi tak jakby suchara, czyli bierzecie waszą klawiaturę, naciskacie komentarz pod filmikiem i piszecie jakiegoś suchara. E, obojętnie mi, czy to będzie jakiś typowy, stary, nie wiadomo jaki, dupiaty suchar typowy, czy będzie to jakiś super zajebisty, ekstra nieznany kawał, e, że po prostu wszyscy będą sikać w spodnie.
Góra pierdoli.
Um, chodzi o to, że po prostu wy piszecie jakiś kawał i inni mogą dać wam palucha w górę lub w dół. Przy każdym jednym komentarzu jest ta opcja, żeby dać palucha w górę lub w dół i to, że tak powiem, będą robić inni.
No.
Mam nadzieję oczywiście. Um, I po prostu te osoby, które będą mieli, miały najwięcej paluchów w górę, te dostaną ode mnie to coś. Um, obojętnie mi jest, ile kawałów poszczególna osoba napisze, ile komentarzy, może to być i z mojej, z mojej strony i dwadzieścia jakichś tam kawałów, że jedna osoba wpisze, obojętnie mi to jest całkowicie.
Czekaj, co to jest za perk? Co zmienia? A, inżynier, inżynier.
O ile jeden z tych kawałów, że tak powiem, będzie na tyle fajny, że się wszystkim spodoba, mi to całkowicie obojętnie, możecie, że tak powiem, zaspamować cały ten filmik.
Mechanik, no mechanik. Inżynier mechanik.
Koło tyłka mi to lata, szczerze mówiąc.
Taki, to taki mechanik z większym, wyższym wykształceniem to już inżynier to jest.
Ja po prostu za tydzień, teraz akurat u mnie jest dwudziesty trzeci, więc za tydzień jest u mnie
<laughs>
trzydziesty lub tam akurat pierwszy, ja sobie tam pierwszy zapisałem jako datę.
Ja pierwszego dwunastego dwa tysiące dwunastego wchodzę na YouTube'a, patrzę, kto ma najwięcej y, paluchów w górę pod jakim kawałem i ta osoba dostaje ode mnie wiadomość. Na te konto, które też, że tak powiem, tym kontem napisane y, był ten komentarz pod moim filmikiem. Czyli nie żadnego Facebooka, nie chcę żadnego nie wiadomo co. Tym, na, tym, na te konto, które napisało ten komentarz, będzie ode mnie wiadomość i y, ja będę oczekiwał po prostu odpowiedź, co ta osoba chce mieć za napis.
Ale kurwa nie ogary tutaj grają, napierdalam ich zdrowo.
E, w tym momencie muszę zdradzić akurat, o co chodzi. Są to tapety. Są niestety tylko i wyłącznie tapety, nie jest to żadne intro, nie jest to żaden filmik lub cokolwiek, chodzi tylko i wyłącznie o tapety. E, dwie tapety, że tak powiem. E, może ich być więcej, nie wiem jeszcze, na razie nie mam czasu za bardzo robić więcej. Są to tapety w stu procentach stworzone przeze mnie i tak, że tak dalej, więc nie ma żadnych problemów, że ktoś coś może wyskoczyć z tekstem e, to ukradłeś tu i tutaj.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Nie, są to w stu procentach zrobione przeze mnie i są to tylko tak jakby jednorazowo robione, więc tak jak tym razem ktoś te tapety dostanie, nikt inny ich już nie dostanie, oprócz tych osób, które wygrają, że tak powiem. Um, I nigdy więcej już w żadnym konkursie tych tapet nie będzie. Te tapety, że tak powiem, sobie ten projekt usuwam z komputera i nie będzie go już więcej, więc to będą unikalne tapety, że, więc jeżeli ktoś chce mieć unikalną tapetę na swoim komputerze, bardzo, bardzo zapraszam do udziału w konkursie. I tak jak mówiłem, ta osoba po prostu pierwszego dostanie ode mnie wiadomość i ja po prostu chcę tak jakby odpowiedź, co ta osoba chce mieć za napis na tej tapecie. Mam nadzieję, że teraz tutaj widać na filmiku, że które to te dwie tapety są, jak one mniej więcej wyglądają. Tam minimalnie mogą się one jeszcze zmienić, ponieważ teraz, jak mówiłem, nie miałem za bardzo czasu jeszcze tam jakichś super efektów powkładywać lub cokolwiek. Są one zrobione po prostu, dzisiaj zrobiłem obydwie, nie wiem, na każdą tam potrzebowałem trochę czasu, na jedną trochę dłużej niż tą inną, ale mniejsza z tym, po prostu ja oczekuję potem odpowiedzi, jaki napis ma być na tej tapecie, ja to przerobię i mam nadzieję, że najpóźniej dzień później, <laughs> czyli w niedzielę, będę mógł wam tą tapetę już udostępnić lub te tapety.
Kurwa, trzech zostało. Tak.
<clears throat> Ile zwycięzców będzie jeszcze nie wiem, zobaczę, ile będzie tak jakby ludzi brało udział w tym konkursie, wtedy zdecyduję, ile osób, że tak powiem, wygra.
Kurwa, drugi nie doszedł.
W tej grze, którą akurat widzicie, jak teraz widać, większość ludzi już wyszła przy pierwszej połowie, pod koniec pierwszej połowy już mieli nas dosyć, ale akurat na początek znowu drugiej połowy podochodzą jacyś, więc nie ma co się bać, że zaraz nie będzie przeciwników w filmiku. Um, jo, co do konkursu, chyba mam nadzieję, że wszystko powiedziałem. Um, do pierwszego dwunastego um, pisać w komentarzach y, jakieś kawały, inni dawać paluchy w górę lub w dół. Od razu mówię, w dół paluchów w, w dół paluchy w ogóle się nie liczą. Ja tylko i wyłącznie będę patrzył na paluchy do góry.
Więc kto ile paluchów w dół dostanie, zero mnie interesuje.
Złomą to
Um, osoby, które będą pisały jakieś pierdoły lub się wyzywały nawzajem, te po prostu będą przeze mnie blokowane.
Żur. Żużu.
Tylko i wyłącznie kawały chcę widzieć lub jakieś e, komentarze na temat tego filmiku lub pytania.
Cześć, dopóki ja dobra. Jeszcze nie ogarnęli tego.
E, nie chcę jakichś tutaj wyzywania się lub cokolwiek, typu tak jak już tam na jednym z filmików um, ktoś z pewnego klanu zaczął do mnie wyskakiwać. Um, tam to zostawię i tak dalej, nie chcę tam dalej wyzywać i tak dalej. Um, jednak pod tym filmikiem chciałbym tylko i wyłącznie, żeby było wszystko, co związane jest z tym konkursem i z tym filmikiem. Um, ju, na temat konkursu coś jeszcze, coś jeszcze? Chyba nie, chyba nie. Um, na temat Black Ops dwa, hm, co by tu powiedzieć, no w ostatnim czasie bardzo mnie gra, że tak powiem, depresuje, denerwuje, bulwersuje i jakby jeszcze to nazwać. Um, nie mam już powoli nerwów do tej gry, po prostu są dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych, którzy grają w tą grę, to kampią. Jeżeli się ruszają, to tylko i wyłącznie po to, żeby do jakiegoś miejsca dobiegnąć, w którym się zakampić. Jest to bardzo denerwujące. E, Początek zawsze Call of Duty, każdej serii jak wychodzi, to jest tylko i wyłącznie kamperka. Niestety za każdym razem też tak było, że połowa zapomina, zapominała się z czasem tak jakby tego odzwyczaić, ale zawsze z czasem było minimalnie mniej tych kamperów, więc mam nadzieję, że to będzie też w tym przypadku Black Ops dwa. Um, jak nie, no to bardzo, bardzo wielka szkoda.
Gonił mnie. Dzięki, chłopaki.
Filmik za niedługo już się kończyć będzie, więc ja rzucę suchara. Hmm, może teraz rzucę jakiegoś dłuższego suchara. Um, blablabla. Co by tutaj rzucić? A więc idzie sobie facet po ulicy i podchodzi do niego taki żul. Daj pan dwa złote. Nie, bo przepijesz. Panie, ja nie piję, jeszcze nigdy nie piłem i nie mam zamiaru zacząć.
Kurwa, patrz, dwóch gości stoi kościeki przy beczce tam za C M,
No to kupisz sobie fajki za to. Panie, ja nie palę, zdrowia szkoda. Mm. No to wtedy wydasz na jakiś hazard, na jakieś gry. Panie, ja nigdy w takie rzeczy nie grałem, ja nie mam pojęcia, jak takie coś w ogóle funkcjonuje. Naprawdę? No naprawdę. To wiesz co, dostaniesz ode mnie dwie stówy, ale musisz ze mną za to iść do, do mnie do domu. Ale panie, dlaczego tak? Bardzo chętnie, ale dlaczego? Po prostu chcę mojej żonie pokazać, jak wygląda facet, który nie pali, nie pije i nie gra, nie uprawia hazardu. Zu, w tym momencie bardzo, bardzo wielkie dzięki. Zapraszam do następnego razu, na następny raz, na następny filmik. I bardzo, bardzo bym się cieszył, gdyby, gdybyście brali udział, tak jakby w konkursie. Dzięki wielkie, do następnego razu.